Omówię dęte afery, czyli jak działają media. O godzinie 20 będzie odcinek stanowiący wstęp do analizy sporu, a ściśle tam sporu, wywiadu pomiędzy panią doktor Anną Mandrelą a panem Grzegorzem Braunem. Dzisiaj podam przykład tych fałszowanych wyborów. Przecież idąc tokiem rozumowania tych, co teraz tak grzeją fałszowane wybory, a wcześniej oburzali się na tą aplikację, nie wiem tam kogoś z PiSu, kto tam spisywał te, czy te karty do wyborów poza miejscem zamieszkania nie są kopiowane i nie głosuje się na nich w kilku miejscach, co swoją drogą jest dobrym probierzem, nomen omen probierzem na kanwie tej nowej afery piłkarskiej, o jakieś kopanie piłki, ludzie się tak aferują czymś takim, a niewiele wiedzą. A właśnie to jest istota problemu. Niewiele wiedzą, a więc mogą sobie tworzyć teorie, rozgrzewa się emocje, tą kostkę rosołową emocji wrzuca się i ludzie później już nie są w ogóle wrażliwi na rzeczowe analizowanie sytuacji. <laughs> Sytuacji. To jest hiperarchaizacja niepoprawna sytuacji. I to jest istota. Zamiast ludzie nie są w stanie skupić się na poprawności wnioskowania, na tym, czy to wynika, czy wynika z rzeczywistości, a nie z samych gołych, rzuconych tez, tak zwanych informacji, czyli spinów medialnych. Ten taki, ten siaki, ten owaki, ten zdrajca, ten Lewandowski zły, Probierz zły, ten sfałszował, tamten sfałszował, a tak naprawdę fałszowanie wyborów wbudowane jest w sam proces wyborczy w mediokracji, bo to nie jest żadna demokracja, tylko demonokracja, mediokracja, gdzie wygrywają informacje, puste znaki, symulakra, jak ten Baudrillard, co trochę tak skopiował od ciekawej postaci McLuhana. Polecam, bo to taki konwertyta amerykański, który nawrócił się pod wpływem Chestertona. Także polecam jego historię i bardzo prorocze to może za duże słowo, ale opierał się na pewnych wymiernych obserwacjach na temat społeczeństwa, na temat znaku, jakby to później rozwijali tacy ludzie, którzy pociągnęli tą jego teorię w stronę lewicową, dlatego też niektórzy mówią, a to są takie lewicowe teorie. Nie, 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 nie. Lewicowcy przejęli te teorie od prawicowców i próbują wykorzystać i właśnie przejmując te teorie, tak jak przejmują marsz przez instytucje, obserwując, jak działał, jak się rozwijał Kościół, tak jak rewolucja przejęła dużo od Kościoła, no a jak widzicie, nawet my próbując wszystko wykreślić, wszystkich won, wszystko zniszczyć, żeby nie było żadnej kontynuacji, w odejściu od lewicowości popełniamy błąd lewicy, bo zapominamy, że lewica nie ma nic swojego, rewolucja nie ma nic swojego.
Zło też nie ma nic swojego, tylko czerpie z dobra. I wpadamy w takie fałszywe alternatywy i w metodzie. Działamy jak rewolucja, nawet jak chcemy działać w imię konserwatywnych, prawicowych i tak dalej wartości. I to jest błąd. Metoda, że my skupiając się na spinach, informacjach, hasłach, katolickie, super, hiper prawicowe, to sensacjach, nowinkach, doniesieniach. Tracimy ostrożność i umiejętność poprawnego wyciągnięcia wniosków, co z tych informacji tak zwanych wynika, czy one są, czy możemy je zmierzyć, zweryfikować, a jeśli nie możemy, to które powinniśmy zostawić na boku i owszem, sprawdzać je, ale nie wyciągać pochopnie wniosków. Dzisiaj się nie da, zaraz ty coś powiesz, już ci ludzie dolepiają do jakiejś szufladki. A, ty to powiedziałeś, to już jesteś, ty atakujesz. Atakujesz Brauna, ty znowu jesteś tak, ci sami co teraz, że atakujesz Brauna, mówili mi, że jestem ślepo zapatrzony do Brauna. I wtedy mówiłem tym, co atakowali Brauna, wymyślali mu jakieś niestworzone historie, tropili mu choroby psychiatryczne na odległość, nie mając racji dostatecznej, psychiatryczne choroby mu wyciągali, jakąś prorosyjskość, tak? Co kompletnie z palca wyssane, tak jak ci, co wobec wątpiących, wobec takiej wciskanej ludziom na siłę narracji, dozbrajać, dozbrajać tą Ukrainę, jak nie, to jesteś ruskim agentem. To problemem nie było to, że mamy różne opinie, tylko że wmuszacie szantażem, próbujecie wymusić krytykę razem z wami. Nawet wtedy, kiedy ludzie nie mają do tej krytyki dostatecznej racji. To jest błąd. Tak samo nawet w nauce to jest w tych sporach allochtonistów z autochtonistami, czy Słowianie przybyli w VI wieku na pustki osadnicze. Ktoś mówi, że zaraz, zaraz ta teoria Godłowskiego, czy tam tego Kosiny, czy jak mu tam było, to taka jest, słabe ma podstawy, bo trudno mówić o pustkach osadniczych, jak tutaj była ciągłość osadnicza od czasów rzymskich. To zaraz mówią, turbosłowianin i zaraz wpadają albo w jedną fałszywą szufladkę, albo w drugą, ale ktoś powiedział tylko, tak profesor Piątek, że tu nie było pustki osadniczej. Nie było czegoś jak pustka osadnicza na całym terenie. No mogły być wyspy, tam zmniejszyła się ilość ludzi, schowali się do lasu, no bo jakaś, powiedzmy, klęska mogła być. A ci już, że turbosłowianin, że ma sympatie słowiańskie. A to mnie nie interesuje, czy to byli Słowianie, czy nie, tylko mnie interesuje, czy podstawy dla teorii allochtonicznej, że tu przybyli Słowianie ze wschodu jako na pustki, czy one są słuszne, bo może być tak, że przybył jakiś mały lud, który na przykład narzucił lokalnej ludności, która tu cały czas była, język słowiański, czy też doszło do jakiejś fuzji, czy może były jakieś inne ludy indoeuropejskie na tym terenie.
No i tyle. I takie fałszywe alternatywy to wpada. Ja tym odcinkiem tutaj Państwa zapraszam na dzisiejszy odcinek o godzinie 20. Bądźcie o 20, bądźcie o 20, a później jeszcze raz przedstawię Państwu dalszy ciąg tej analizy, który dzisiaj o 20 się zacznie, bo to będzie tylko wstęp. Poruszę temat Mentzena, antropogeniczności globalnego ocieplenia i pokażę, że ci, co zarzucają, o, on jest za antropogenicznością, straszny, zły, ten klimatysta, bzdura, to właśnie daliście się sobie narzucić, ci, co tak mówią, dali sobie narzucić, tak, Braun niestety za tym poszedł, fałszywą definicję problemu, bo problemem nie jest to, czy jest antropogeniczne ocieplenie, czy nie. I nie jest to, że ktoś twierdzi tak albo tak, bo to jest sprawa właśnie wątpliwa i tutaj szantażowanie innych i obwinianie za inne stanowisko w takiej sprawie to jest kluczowy błąd, bo nie macie do tego racji dostatecznej i miary, żeby zmierzyć, jak to jest. Tylko rzeczy wątpliwe traktujecie jak pewniki i nadajecie im status moralny i to jest kluczowy błąd i deprecjonujecie człowieka, bo ma inne stanowisko, a w tym gubicie istotną sprawę i robicie to samo, co ci, przeciwko którym pierwotnie wystąpiliście, bo pierwotnie było problemem nie to, że ktoś jest zwolennikiem antropogeniczności globalnego ocieplenia, że ktoś uważa, że należy dozbrajać Ukrainę, albo przeciwnie, że ktoś uważa, że nie należy dozbrajać, albo że należy nosić maski, albo że się szczepić, albo nie. Nie to jest problemem. Tylko problemem jest zmuszanie ludzi do zmiany normy, do jednego trudnego stanowiska w sprawie wysoce wątpliwej, dla której ludzie nie mają dostatecznej racji i w której muszą wierzyć na słowo. To był problem. To był problem. I ci, co atakowali ludzi za nienoszenie masek, za nieszczepienie się, mówili, że są winni śmierci babci, to było problemem nie to, że nosili maski, że się szczepili, ale to, że zmuszali do tego innych szantażem. Dlatego tak samo analogicznym problemem jest zmuszanie szantażem ludzi. Wchodzenie w tą samą fałszywą alternatywę jest wymuszanie takim szantażem, presją społeczną, moralną, emocjonalną, zagrożeniem takiego traktowania jako oczywistości. A, ty nosiłeś maskę, ty miałeś flagę Ukrainy, to jesteś banderowcem, jesteś zły, jest coś złego, strasznego, ty mówisz o antropogeniczności globalnego ocieplenia, to już jesteś zły klimatysta, już takie wrzucanie do jednego worka, tymczasem nierozróżnienie, że można, tak jak mówił Mentzen, od początku o tym Grzegorz Braun wiedział, antropogeniczność globalnego ocieplenia. To jest sprawa trudna, wątpliwa i można uznawać antropogeniczność, a jednocześnie sprzeciwiać się polityce klimatycznej. I nie antropogeniczność bądź nie była problemem jej uznanie, tylko zmuszanie ludzi do jakichś zmian normy, która była dla nich też wcześniej wymuszona warunkami gospodarczymi. Palenia w piecu, jeżdżenia dieslem, te wszystkie zielone łady niszczące ludziom gospodarkę, wprowadzające takie zmiany, które są nie do skontrolowania, poza tym nic nie wnoszące, bo nie jesteśmy w stanie skontrolować innych krajów i całego świata. To był problem. Terror innowacji, terror niewiadomej, terror niewiadomej informacji.
Orzekactwo, podejrzewactwo, rozsiewanie informacji niepewnych, bo się wydają nam tak wiarygodne, bo są obudowane, bo są rozsiane wszędzie, ale przecież tak będą działać manipulanci. Stwarzamy im świetne warunki, jeśli przyzwyczajamy ludzi i społeczeństwo, to jest szczególnie do dziennikarzy, którzy tak jak im zwracają na to uwagę, że sieją plotki, w sprawie niesprawdzonej rozstrzygają na niekorzyść oskarżonego czy drugiej osoby, to ten mi mówi, że jesteś dzieciaczkiem i mnie zbanował. Co, ja go chwaliłem, ja go wziąłem obronę przed takim Jakubem Wiechem, a gdy on robił to samo i mu tato zwróciłem uwagę, nie obrażałem go, tak, a on mi obraził, że z tym dzieciaczkiem mnie zbanował. Zrobił to samo, co oni. Gra na emocjach. Tego chcecie, to do pana Otoki Frąckiewicza było. I wielu innych działaczy, tak jak niektórzy, a z drugiej strony są niektórzy, którzy mówią, o, ten dziennikarz wspaniały, bo tak grzecznie ze wszystkimi rozmawia, albo inaczej, wszystkich ciśnie, albo dla wszystkich jest grzeczny, a to jest, proszę państwa, nieistotne, czy grzeczny, czy ciśnie, bo można manipulować, będąc grzecznym i manipulować, cisnąć wszystkich polityków porówno. To jest błąd. Nie chodzi o to, by cisnąć wszystkich porówno, ale by stosować uczciwe zasady dyskusji. Nie oskarżać pochopnie. A ludzie niestety chcą mięsa, chcą, żeby wszystkich porówno oskarżać, zaorywać i to się cieszą, bo wszystkich równo zaorywa. To z wszystkimi postępuje tak samo błędnie. Tak, dlatego krytykowałem Sławomira Mentzena, gdy szydził sobie z Ryszarda Petru i jego sześciu króli. Pokazywałem, że niestety takie rzeczy potrafią pogrążyć karierę polityczną i Sławomir Mentzen dostał nauczkę. Dlatego krytykowałem tym bardziej Grzegorza Brauna, że kłamliwe rzeczy opowiadał o Sławomirze Mentzenie na temat że jego rzekomej bezalternatywnej, jakby bezalternatywnego przystawania do członkostwa w Unii, na temat rzekomej zmiany czy też sprzeczności jego poglądów w sprawie klimatyzmu i antropogeniczności. Sugestii, jakby tu nastąpiła jakaś zmiana, insynuacji, którą to sam Grzegorz Braun kiedyś tak wytykał innym, a jak on insynuuje, to jest dobrze, nam wolno, innym nie wolno. Jak my to robimy, to metafizyka, jak inni to robią, to B, F, J, i tak ludzie tak. On w ten sposób się sprawdza sekciarstwo ludzi. To najgorsze nie sekciarstwo pozytywne, bo kiedy ktoś kogoś broni, to jest dobrze. To nawet jest szlachetne, nawet swojego wroga. Kiedy z nim rozmawia, kiedy go gości, to jest szlachetne. Nieszlachetne jest pogrążanie ludzi bez dostatecznej racji. Ślepe oskarżanie. Jak nie macie możliwości zmierzenia, jaka jest dokładnie sytuacja, jedziecie równo po człowieku. Deprecjonujecie cały internet zalany takim świństwem, dziadostwem. Wchodzi się na to, jak nie wchodziłem na tego Twittera 2 dni i patrzę teraz, jakie tam dziadostwo jest w ogóle. Jeden, tak, każdy fałszywa alternatywa, nic nie wiecie z tego.
Niedobrze się robi moralność Kalego i tak to działa. Jak Braun się Nawrockiego poparł, to dobrze, a wcześniej mówił, Bosakowi wytykał, o czym co mówię w tej analizie, którą dzisiaj zapowiem wieczorem. Bosakowi wytykał, że Bosak mówił, byle nie Trzaskowski. A jak pani doktor Mandrela mu powiedziała, no ale jak, ale pan przecież też poparł, nawet poparł wprost Dudę w poprzednich wyborach, to Braun się najpierw wykręcał, nie, ale ja tylko powiedziałem, że nie zagłosuję w drugiej turze na Komorowskiego wtedy, czy Trzaskowskiego, nie pamiętam, który, 2015 chyba rok. To i powiedział, ja tylko powiedziałem, że na niego nie zagłosuję, a cała reszta to jest dorabianie jakiejś teorii. Tymczasem nie tak powiedział Grzegorz Braun. Sam chyba zapomniał, co powiedział. No ale wyparł to z pamięci, bo mu nie pasowało do sytuacji, do oskarżeń, które sformułował i obnażyło jego hipokryzję niestety w tych oskarżeniach, bo nie zarzucam Braunowi tego, że poparł Nawrockiego, tylko hipokryzję. To jest złe. Nie dajcie się wciągnąć w te całe dyskusje, kto tam lewy, ten, jakiś tam trener, kto tam zrobił dobrze, kto źle. Nie wiecie tego. To jest piłka nożna, nie ma co się tym aferować, odciąganie naszej uwagi od rzeczy poważnych. Tak samo, kto sfałszował te wybory? Wybory są w samym procesie wyborczym, jest fałsz, bo jest oparta na właśnie takich kłamliwych wrzutkach medialnych. Nie macie możliwości zweryfikowania większości tych doniesień, a jednak większość ludzi w nie wierzy, bo to działa też na podświadomie. Do nas docierają pewne wrzutki już nawet, ja nawet sam po sobie widzę, wchodzę na tego Xa i patrzę po tych informacjach, no, że może rzeczywiście coś w tym jest i już tak czuję niechęć do człowieka, bo mówią, uważaj na niego, uważaj, uważaj, a później się okazuje, jak tak sobie zastanowię, pójdę na łąkę, oderwę się od tego, że to jest wszystko nie do zweryfikowania. I jak może być z tymi wyborami, to teraz powiem. Przecież równie dobrze można by, chyba już to mówiłem dzisiaj, ale dla tych, którzy jeszcze nie widzieli, równie dobrze można by było mówić, że te wybory były sfałszowane. Właśnie, bo tak jak była ta strona, która tam sprawdzała i tak się niektórzy burzyli, a co wam to szkodzi? Że ktoś sprawdzi, czy wasza karta jest skopiowana i nie głosuje ktoś 100 razy na to. To właśnie powinno być sprawdzone, a skoro nie jest, to to właśnie może być powodem fałszowania i może być tak, że ta przewaga głosów, to, że w drugiej turze mniej głosów było na Trzaskowskiego, to równie dobrze można powiedzieć, że w pierwszej turze były fałszowane te wybory na korzyść jednego, bo były fałszywe listy, głosowania poza miejscem zamieszkania kopiowane, ale tego nie ma jak komisja sprawdzić na bieżąco, bo dopiero później Komisja Centralna może sprawdzić, że było więcej głosów jakby na te same dane. No i jak później, jak to zweryfikuje? I może w drugiej turze się zorientowali, jak komisja w drugiej turze zweryfikuje, która z kart do głosowania Bo karty nie są oznaczone numerami, peselami, imionami. Są anonimowe. Więc nie da się skonfrontować, które były sfałszowane głosy. Już post factum. Nie da się. A więc mogło być tak, ktoś mógłby tak mówić, idąc waszym tokiem rozumowania, że to były w pierwszej turze sfałszowane, a ci, co fałszowali w pierwszej turze, już w drugiej nie mogli, bo byli na liście. I byli do wyłapania. Dlatego przestali fałszować i dlatego się zmieniły drastycznie wyniki wyborów. Tak i tak można gadać. W każdych wyborach są nieprawidłowości, w każdych. To jest wbudowane, bo komisja jakby później PKW odrzuca te tam skargi, no bo rozpatruje, no ale jest to zbyt rozpatrywane jako zbyt mało istotne, żeby odwołać całe wybory, no bo byśmy musieli całe wybory odwołać, no bo jak mamy w wyborach, że ktoś poszedł, zagłosował, zrobił zdjęcie, to można równie dobrze mówić, że zdjęcie jest sfałszowane. I teraz analiza, czy to zdjęcie nie jest sfałszowane, czy nie jest zdjęcie, na którym jest dowód osobisty i mój głos oddany w sposób ważny, no ale ktoś może w komisji dorysować znaczek. No i co? I co? I w każdych wyborach jest tak, gdzie ktoś pokazuje, że zagłosował, a na liście ważne, pokazuje zdjęcie, dowód, a na liście w komisji nie ma jego głosu na tego kandydata, jest zero na przykład, a głosował on, jego rodzina. I w każdych wyborach pełno takich doniesień było, udokumentowanych. A ja jak kiedyś na komisji wchodzę i mówię, czy chcę zrobić zdjęcie, oni mówią, nie wolno robić zdjęcia, bo nam tak powiedzieli na komisji. I policję wzywa, nie wolno. Ja sobie myślę, bo to znają, no już nie będę im robił problemu, bo to tak im nagadali w tamtych centralnych komisjach i oni będą, a kwas, nie one winne, no nie one winne. Pokazuję im dokładnie, że mogę zrobić zdjęcie, pokazuję im przepis, wyciągam całą listę przepisów, czytam, nie, nie. No właśnie, nic. Chodzi o to, szanowna pani Beniu, żeby ludzi antagonizować, żeby gonili za tymi doniesieniami, których nie mogą zweryfikować, opowiadali się po jednej albo po drugiej stronie. A przecież na jakiej podstawie się? Oni myślą, że mają udowodnione, bo przeczytali artykuł, to, tamto, onet, sronet, śledztwo, zrobili książkę jedną, drugą, a skąd oni wiedzą, czy te książki, czy te wszystkie słowa, które tam są wypowiedziane, czy one mają jakie pokrycie w faktach? No jak oni to zweryfikują? Nie mogą, a więc muszą wierzyć ślepo na słowo i tak tworzą się sekty, bo jedni wierzą ślepo na słowo tym, co do których ich emocje są bliższe, a drudzy drugiemu obozowi. I tak media działają, te, które w to wchodzą, biorą za to współodpowiedzialność. Nie dajmy się, nawet machnijmy na to ręką, dlatego dobre jest inwestowanie w tych wyborców, którzy są tak zwani centrowi, bo to są ci, którzy nie są ściśle opowiedzeni emocjonalnie za jedną bądź drugą stroną, bo zajmują się innymi rzeczami. I to lepiej.
Bo nie mają głowy zainfekowanej tymi sektami. Ci właśnie, co się zajmują polityką, to nie jest prawda, że lepiej znają politykę. Jaką znacie politykę? Znacie informacje medialne, które tam tak są preparowane, żeby was zaganiać do jednego bądź drugiego obozu i żebyście się nawzajem szczulić. Ci, co się interesują polityką, są emocjonalnie zaangażowani, będą mieli bardziej narażeni na pomyłki poznawcze. Nie, to nie świadczy źle o nich, to są ludzie, którzy chcą dobrze, tak? Ale po prostu taki mają zasób informacji, te informacje ich siłą rzeczy wprowadzą w tą pułapkę. Dlatego nie deprecjonując ich, nie oskarżając, są źli, nie, nie są żadni źli, po prostu taki mają zasób informacji. Ja też sam tego nie wiedziałem, nie łapałem od razu, tylko przypomniałem sobie, jak pierwszy raz czytałem książkę taką Bestię końca czasów Henryka P. Inne różne książki różnych opcji politycznych, to sobie jako dziecko, tam 14-latek czy tam 13-latek, bo pierwsze takie książki czytałem o tej masonach, o tym wszystkim, to myślę, ale skąd on to wie? Jak ja mam zweryfikować te informacje? Ale to jakby wątpliwość przesunąłem do tyłu głowy, bo zobaczyłem, że i przeciwna strona, i ta powszechna narracja też opiera się na informacjach, których nikt nie jest w stanie zweryfikować, tylko na takiej ślepej wierze, że ci, co tam oficerowie, propagandyści, co rozpowszechniają informacje, to każdy wierzy temu, kto lubi. I większość wierzy temu najsilniejszemu powszechnemu obozowi, tej większości, i to też są informacje tak samo znikąd wzięte. No co myślę, to lepiej skonfrontować to z informacjami bardziej alternatywnymi, niszowymi i zobaczyć. No i z tego porównywania wyszło mi, że jedni i drudzy mają ten sam błąd. Nie, nie chodzi o konkretną informację, bo jedni i drudzy często mówią słuszne rzeczy, ale ja nie mogę zweryfikować, kto ma rację. Dlatego jedyne, co mogę zrobić, to zrezygnować z oskarżeń, deprecjonowania kogoś na podstawie tego, czego nie mogę zmierzyć. I jeśli krytykować, to to, co mogę zmierzyć. A mogę zmierzyć metodę wyciągania i przedstawienia ludziom informacji i wciągania ich w tą ślepą wiarę w sekciarskie oskarżenia. To mogę zmierzyć, to widać. Widać, że nie mogę informacji zweryfikować, że ludzie jej nie mogą zweryfikować, bo są tylko symulakra. Puste znaki, puste słowa i narracje i obrazy, które szczególnie docierają do ludzi, którzy wychowani są na symulakrach, na substytutach rzeczywistości, na obrazach, dźwiękach, filmach wyidealizowanych i później do nich realna informacja nie dociera. Bo taka, która konfrontuje się z faktami, podaje jakieś dowody, bo te dowody wymagają wysiłku, a więc przegrywają z informacją gotową, gotowym, gołym orzeczeniem, gotową wizją rzeczywistości, ładnie ubraną w obrazy, słowa i dźwięki, no bo się przebija, po prostu wygrywa bitwę o nasze umysły. A słychać mnie dobrze, czy nie słychać? Piękny obraz namalowany przez mojego wujka.
Od małego dziecka towarzyszy nam, odkąd żeśmy się w domu wychowywali. Zapraszam na 20, a potem na długą analizę rozmowy między Grzegorzem Braunem i Anną Mandrelą. Ale tą pewnie opublikuję gdzieś pod koniec tygodnia, albo w środku, w środę, czwartek. Zobaczę jeszcze, jak mi się udają zmontować, bo mi się pierwsza wersja, co dwa dni montowałem, skasowała, coś z programem mi się stało, to na telefonie montuję. Dziś o 20 będzie wstęp do tej analizy taki, to w zasadzie dzisiaj to już powiedziałem z grubsza, ale tam podam przykłady inne. Zapraszam serdecznie, a teraz uciekam, bo znowu zapomniałem o ważnej rzeczy.